Cześć, cześć moi kochani, witajcie na kanale Rośliwa Kraina.pl. Witajcie w naszym nowym filmie edukacyjnym. Dzisiejszy będzie o zwyczajach sylwestrowych. Zwyczaje Sylwester to jest taka, można to nazwać jako Wigilia Nowego Roku. To jest dzień przed Nowym Rokiem, a już o godzinie 24, czyli o północy albo o 12 w nocy. Można to nazwać takimi sposobami. Są puszczane fajerwerki, już jest zmiana dat, a ten rok będzie się kończył 2022 i zacznie się 2023. A już fajerwerki nie są o pierwszej w nocy, tylko już jest o 12 w nocy zmiana dat. Zmiana dat. Czyli już o 12 się pokaże na ekranach dat 01.01.2023, czyli 1 stycznia 2023. Tak, tak jest. W nowym roku wszystkie sklepy często są pozamykane, z wyjątkiem różnych innych. Wiecie, że są też takie rzecz podobna do fajerwerek, tylko że się ich nie puszcza do nieba, ale to wygląda prawie tak samo. Zimne ognie i zimne ognie to jest fajna rzecz. A fajna, fajna rzecz. A może wy napiszecie w społeczności, czy graliście, czy puszczaliście już kiedyś takie zimne ognie? A ja w społeczności dam wam link tego filmu. To dobrze, link tego filmu. Dobra, ale w Nowym Jorku Nowy Rok się obchodzi poprzez spadającą kulę, a w Chinach się wrzuca do ogniska kije bambusowe. W Sylwestra musimy, często niektórzy chodzą o 12, ale fajerwerki są bardzo głośne i mogą wystraszyć zwierzęta. Ja mam rybkę, ja mam bojownika, ale on się nie wystraszy, bo on jest w akwarium, ale psy albo koty mogą się wystraszyć. Mogą, a więc my wszyscy uważamy, że fajerwerki puszczają wandale. Jednak to nie jest prawda, bo fajerwerki często puszczają też inne osoby. Na przykład inni, którzy są tacy, że puszczają fajerwerki, nawet niektórzy przechodni mogą puszczać fajerwerki. I one wyglądają bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, ale jest kilka rzeczy, o których musimy pamiętać z tymi jest kilka rzeczy, o których musimy pamiętać o tych atrakcjach. Atrakcjach. Może musimy zawsze pamiętać, że fajerwerki i petardy mogą puszczać osoby, które ukończyły 18 rok życia, czyli pełnoletnie, bo pełnoletność określamy w 18 roku życia. A zimne ognie, te iskry w zimnych ogniach nie poparzą nas w ręce, ale ta końcówka drucika już nam nie, już poparzy. Już mnie raz poparzyło. A może wy też napiszecie w społeczności też, czy was poparzyło. Ja wyślę, wiecie, jak to się robi? Tam wyślę link tego, napiszę w społeczności post, link tego filmu tam będzie, a później na dole jest komentarz i można napisać tam. <clears throat> Komentarz można pisać w społeczności, wiecie, ale my musimy jeszcze wiedzieć o tym, że czasami puszczają wcześniej fajerwerki. Nie o 12, ale o 12 jest ich więcej. Trzeba nawet zrobić tak, żeby, no nie, zwykle są puszczane różne koncerty na Sylwestra. I to jest bardzo fajna rzecz. A może zaraz dołączy do nas Skrawek i powie, dołączy zaraz do nas Skrawek i nam powie w dodatku, powie nam, co jeszcze jest. O, cześć Skrawku! Dzisiaj rozmawiamy o Sylwestrze. Tak, słyszałem! Dobra, a teraz my zrobimy taki quiz. Będziemy dawać 5 sekund na to. Gotowi? Start! Pytanie pierwsze. Przygotujcie się. To i co jest, od ilu lat można puszczać fajerwerki? Ten, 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 ten. Od 18, tak, macie rację. Dobra. O której godzinie jest zmiana lat na Sylwestrze? Ten, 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 ten. No, o 12 w nocy, tak. A my to możemy nazwać jako 24 albo północ. Tak można nazwać w trzech sposobach. Dobra, bo to są właściwe nazwy, dobre. A teraz kolejne.
Czy koniec drucika w zimnych ogniach może nas poparzyć? Koniec druta tam, gdzie się żarzy ogień? Ten, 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 tak, trzeba. Tak, nie może, może nas poparzyć. Ja się kiedyś poparzyłem. No tak, to źle bardzo. Tak, no tak, skrawku, trzeba tak robić. Jeżeli już wiecie o zwyczajach sylwestrowych, a pojutrze jest już Sylwester, to życzymy wam szczęśliwego nowego roku!